Z okazji walentynek było romantycznie. Tym razem Poezja Kameralnie w działdowskiej bibliotece zaoferowała nam tematykę dotyczącą kobiet.
Za nami kolejny wieczór z cyklu Poezja Kameralnie. Dzisiaj zanurzyliśmy się w świat poezji dotyczącej kobiet i różnych oblicz kobiety. Od macierzyństwa, miłości, poprzez dylematy, rozterki do poszukiwania własnego miejsca w świecie. Pomysł na te kameralne poetyckie wieczory w takim nastroju intymnym przy świecach zrodził się w mojej głowie, ale dopiero dzięki czytelnikom ten pomysł nabrał życia i bardzo nam miło, że może być realizowany.
Jestem. Bo gdy jak szczęście oswajam marzenie, to jestem różą i łzą i westchnieniem i kroplą rosy na płatku kwiatka, powiewem wiatru, melodią lata i tęczą, co w deszczu od słońca się mieni. I jestem światłem, co dotyka ziemi, i ptakiem, co skrzydłem widnokrąg omiata, i jestem ziarnkiem w samym centrum świata. A gdy powracam ze swoich podróży, to jestem drzewem, co cieniem swym służy, i studnią, co wody miłości nabiera, i domem, co duszę na oścież otwiera. I jestem płotem wędrowca podporą, i drogą, co cele ma jasne przed sobą, i ogniem jestem, co serce ogrzewa, i płomieniem Boga, co dosięga nieba.
Poezja Kameralnie jest realizowana pod kuratelą Działdowskiej Kuźni Słowa przy współpracy z Miejską Biblioteką Publiczną. Oczywiście ogromny udział w te spotkania wnoszą nasi czytelnicy, dzięki którym, jak wcześniej wspomniałam, te spotkania ożywają i jest bardzo przyjemnie, sympatycznie i twórczo.
Mamy nadzieję, że kameralne spotkania z poezją będą cykliczne.